Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na podsumowanie maratonu Północ-Południe. Od razu zaznaczę, że to nie będzie poradnik, jak szybko przejechać ten wyścig, bo nie do końca wiem, jak to zrobić. To będzie po prostu podsumowanie mojego startu w tej imprezie. Omówię też zmiany w rowerze, jako że trochę ich było w stosunku do poprzednich startów. Zacznę od sprzętu. Jechałem ponownie Meridą Silex, tym razem jednak założyłem szosowe opony, ale dosyć szerokie szosowe opony, Maxxis Refuse trzydzieści dwa milimetry. Jechałem z dętkami. To był bardzo dobry wybór, niskie opory toczenia, wciąż duży komfort wynikający z niższego ciśnienia. Nie sądzę, że na oponach dwadzieścia osiem milimetrów czy dwadzieścia pięć milimetrów byłbym szybszy. Kilka gorszych odcinków na trasie sprawiło, że byłem zadowolony z tego wyboru. Co ciekawe, i tutaj wychodzą chyba takie różnice w podejściu do jazdy kolarzy szosowych i kolarzy terenowych. Kolarze na tych oponach szosowych omijali remontowane odcinki drogi, szukali objazdu, no a mi nawet taki pomysł nie przychodził do głowy, ale to tak jak mówię, pewnie chodzi o takie nawyki wyniesione z szosy czy z jazdy w terenie. Tym razem udało się przejechać całą trasę bez awarii, nic się z rowerem nie działo, nie było żadnych e, przebitych opon. Jeśli chodzi o rower, to moim zdaniem ten wyścig jest kolejnym dowodem na to, że gravel to jest bardzo uniwersalna konstrukcja. Od Pomorskiej pięćsetki przez Poland Gravel Race po maraton Północ-Południe takie trasy można sprawnie przejeżdżać gravelem, żonglując w zasadzie tylko oponami czy zestawem kół. Ze względów bezpieczeństwa miałem dwa komplety lamp na tył i na przód. Lampy Meridy traktowałem jako oświetlenie główne. Tylna lampka wystarczyła na cały maraton bez ładowania. Lampa przednia Merida Cree tysiąc dwieście używana była na średnim trybie. Nie było potrzeby używania trybu najmocniejszego. Ten najmocniejszy tryb pewnie będzie bardziej użyteczny w terenie. I ta lampka świeciła przez dziewięć godzin na jednym ładowaniu, także dwie pierwsze noce, te fragmenty, które jechałem po zmroku, przejechałem bez ładowania. Na ostatnią noc doładowałem lampkę um, używając powerbanka. Lampa była zamocowana na uchwycie z rurki P C V, na dokładnie takim samym uchwycie, na jakim była zamontowana nawigacja, między ramionami lemondki. Kolejnym elementem wpływającym na bezpieczeństwo było lusterko i ja sobie nie wyobrażam jazdy szosowej bez lusterka. Z dużej odległości widziałem, czy samochód zaczyna mnie omijać i przede wszystkim nie musiałem odwracać głowy przed wykonaniem manewru, na przykład ominięcia dziury w drodze. Założyłem sobie, że pojadę w trybie pełnej samowystarczalności, więc miałem przy sobie powerbanki i mogłem spać na dziko. Jeśli chodzi o sprzęt biwakowy, to miałem Bivi M S R A C, model już nieprodukowany, materac Exped i śpiwór Cumulusa X-Lite dwieście. Kolejna zmiana w konfiguracji roweru czy w wyposażeniu roweru to było mm, mocowanie na telefon. Telefon miałem zamocowany na górnej rurze i dzięki temu mogłem Łatwo w czasie jazdy zerkać na ściągę, którą sobie przygotowałem. To był po prostu spis punktów, spis sklepów, stacji benzynowych z podanym kilometrem, na, na którym kilometrze trasy te punkty się znajdują. To jest moim zdaniem taka podstawowa praktyka. Każdy, kto kilka startów w ultramaratonach zaliczy, myślę, że takie, takie opracowania sobie przygotowuje. Jeśli chodzi o samą trasę, trasa miała tysiąc kilometrów i trzeba przyznać, że została wyznaczona po drogach naprawdę z niewielkim natężeniem ruchu. Było tylko kilka niefajnych odcinków. Tutaj brawa dla organizatora, któremu udało się tak długą trasę wyznaczyć, omijając jakieś dłuższe odcinki o dużym natężeniu ruchu. No a górski finał trasy to jest prawdziwa wisienka na torcie. Ja bardzo żałuję, że ten wyścig ułożył mi się tak, że te górskie odcinki pokonywałem w nocy i, i niewiele miałem z tych widoków. Na szczęście już wjeżdżając w Tatry, wjeżdżałem w towarzystwie wschodzącego słońca, więc przynajmniej załapałem się na te tatrzańskie widoki. Mogłoby się wydawać, że skoro jest to wyścig szosowy, to nie będzie żadnego problemu z uzupełnianiem zapasów i z dostępem do sklepów czy stacji benzynowych. Jednak trasa w tym roku była poprowadzona tak, że zdarzały się całkiem długie przeloty bez dostępu do żadnego sklepu czy stacji benzynowej. Jeśli chodzi o przebieg wyścigu i moją taktykę, no to musiałbym zacząć od tego, że gdy pojawiłem się na starcie, to naprawdę poczułem się jak zawodnik okręgówki, który przypadkiem przez pomyłkę pojechał na mecz ekstraklasy. Ale na starcie była bardzo fajna atmosfera. Rozmawiałem z kilkoma doświadczonymi zawodnikami, którzy udzielali mi dobrych, dobrych, życzliwych rad. Moja taktyka była prawdopodobnie najgorszą możliwą na ten wyścig. Od początku zakładałem spanie każdej nocy i to takie solidne spanie, nie jakieś krótkie drzemki, tylko przynajmniej sześć godzin każdej nocy. Jak się potem okazało, chyba byłem jednym z niewielu, jeśli nie jedynym, który, który taką taktykę przyjął. Po starcie ruszyliśmy peletonem, konwojowani przez policję do Władysławowa i to było chyba najszybsze trzydzieści pięć kilometrów, jakie w życiu przejechałem po płaskim. Jazda w peletonie faktycznie tutaj pokazała wszystkie swoje zalety. We Władysławowie miał nastąpić start ostry, prawdziwy start wyścigu i od tego momentu chciałem jechać solo. Nawet gdybym nie chciał, to przymusowy postój na trzydziestym ósmym kilometrze, gdy zawiesiła mi się nawigacja, sprawił, że nie miałem innego wyjścia. Jednak powoli, stopniowo pierwszego dnia wyprzedzałem zawodników na trasie. Trudności tego pierwszego dnia to przede wszystkim wiatr, dosyć mocny wiatr. No i dla mnie taka swoista monotonia jazdy szosowej. Już pierwszego dnia, gdzieś w okolicach dwieście pięćdziesiątego kilometra, pojawiły się jakieś dziwne myśli. Przede wszystkim nie mogłem odnaleźć przyjemności w tej jeździe. Drugiego dnia na półmetku, w okolicach pięćsetnego kilometra, podjąłem decyzję o wycofaniu się z wyścigu. I tak samo jak nie do końca wiem, skąd się wziął ten kryzys, tak samo nie wiem dlaczego mm, jednak po krótkim czasie się zaparłem i postanowiłem jechać dalej. Sytuacja nieco się poprawiła około siedemsetnego kilometra, gdy wjechałem w Góry Świętokrzyskie. Trasa zrobiła się mniej monotonna, co dla mnie, czyli dla osoby nie jeżdżącej na szosie, miało duże znaczenie. Góry zdecydowanie poprawiły mi humor i wróciła radość z jazdy.
Ale pojawił się też ból w kolanie, ten sam ból, który pojawił się już na Poland Gravel Race. Na płaskich odcinkach było ok, gorzej na podjazdach, no a zaczynały się górskie odcinki. I trzeciej doby pierwszy raz w moim życiu, w mojej karierze ultramaratońskiej zdarzyło mi się, że po prostu zasypiałem na rowerze. W tych momentach po prostu schodziłem i prowadziłem rower. Przez cały wyścig moja jazda w zasadzie przebiegała bez zakłóceń, nie było żadnych przygód po drodze. Poza tym oczywiście, że prędkość, jaką osiągałem, była daleka od tego, co gdzieś tam sobie w głowie zamierzyłem. Także ten wyścig zdecydowanie lepiej przejechać nie śpiąc pierwszej nocy i taką taktykę przyjmują chyba wszyscy zawodnicy. Ja od początku nastawiałem się na spanie każdej nocy i to spanie na dziko. W efekcie tych założeń pierwszego dnia, gdy kładłem się spać, byłem gdzieś w połowie stawki, a obudziłem się w ostatniej dziesiątce. No i to już była strata w zasadzie nie do odrobienia. Jeśli się nie mylę, to od tego momentu, od tego poranka drugiego dnia udało mi się dogonić chyba tylko czterech zawodników. Mnie trudności wyścigu zaskoczyły, mimo tego, że spodziewałem się i nastawiałem się na naprawdę trudny wyścig. Fizycznie nie czułem się silny w czasie tego maratonu. Nie czułem, jak to się mówi, że noga podaje. Przed startem w głowie ustawiłem sobie taki plan, że pierwszego dnia do północy przejadę około czterystu kilometrów, drugiego dnia do północy też przejadę około czterystu kilometrów i na ostatni dzień, na ten najtrudniejszy górski dzień, chciałem zostawić sobie dwieście kilometrów, no ale trasa bardzo szybko ten plan zweryfikowała. Gdy dziś, dobry miesiąc po starcie, wracam myślami do tego wyścigu, to nadal jest to dla mnie coś niesamowitego. Przejechałem tysiąc kilometrów w trzy doby. Na stu trzech zawodników zająłem sześćdziesiąte dziewiąte miejsce, zostawiając sobie w zapasie zaledwie dwie i pół godziny do upływu limitu czasu. No dla mnie jest to wynik, z którego jestem naprawdę, naprawdę bardzo zadowolony. To może być zaskakujące, ale dla mnie ten wyścig jest yy, wyraźnie trudniejszy niż Carpathia Divide. Obiektywnie oczywiście trasa Carpatii jest nieporównywalnie trudniejsza i patrząc wyłącznie na kryterium trudności trasy, to Carpathia na pewno jest najtrudniejsza, możliwe, że jest nawet najtrudniejszym wyścigiem w Polsce. Jednak limit czasu sprawia, że ukończenie Karpatii nie jest trudne, a wyśrubowany limit czasu na maratonie północ-południe sprawia, że jest to bez wątpienia jeden z najtrudniejszych wyścigów w Polsce. Prawie trzydzieści procent startujących nie dojechało do mety w limicie czasu, a ci, którzy przyjechali na wysokich pozycjach, to bardzo mocny i wyrównany skład. Spójrzcie na czasy, spójrzcie na wyniki. Tu nie tylko kosmiczny czas zwycięzców trzydzieści osiem godzin i trzydzieści minut na trasie tysiąca kilometrów, ale w czasie pięćdziesięciu godzin przyjechało ponad trzydzieści osób. Prawie połowa finisherów pokonała tysiąc kilometrów z konkretnym górskim finałem w czasie poniżej pięćdziesięciu godzin. A na innych wyścigach tego nie ma. W każdym razie jeszcze tego nie ma. Czołówka też jest bardzo mocna i pewnie czołówka na trasie Karpatii, Wisły czy Pomorskiej mogłaby się na równych prawach bić ramię w ramię z czołówką zawodników na maratonie Północ-Południe, ale potem na dalszych miejscach różnice są już dużo większe. A tutaj naprawdę silny, wyrównany skład przyjeżdża w czubie i te różnice między zawodnikami są bardzo niewielkie, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że wyścig odbywa się na dystansie tysiąca kilometrów. Na starcie rozmawiałem z kilkoma osobami. Paweł Pieczka powiedział mi, że celuje w trzydzieści osiem godzin. Przyjechał w trzydzieści osiem godzin i trzydzieści minut. Inny zawodnik, z którym rozmawiałem, Michał, celował w czterdzieści trzy godziny. Miał na kartce rozpisany przebieg wyścigu z postojami, przewidujący właśnie czas dotarcia na metę po czterdziestu trzech godzinach i w takim czasie dojechał. To pokazuje, jak profesjonalnie ci zawodnicy z czołówki podchodzą do tego ma- maratonu. Myślę, że najlepiej o skali trudności świadczy też stosunek czasu zwycięzcy do limitu czasu. Kilka przykładów. Wisła tysiąc dwieście. Jeśli pomnożymy czas zwycięzcy razy trzy, to nadal przyjeżdżamy w limicie czasu. Carpathia Divide. Jeśli pomnożymy czas zwycięzcy razy cztery, przyjedziemy cztery razy wolniej, znowu jesteśmy w limicie czasu, ocieramy się o limit czasu. Great Lakes Gravel, pomnożymy czas zwycięzcy razy cztery, cały czas jesteśmy w limicie czasu. Poland Gravel Race, możemy pomnożyć czas zwycięzcy razy trzy. Maraton Północ-Południe, przyjedziemy dwa razy wolniej niż zwycięzca i koniec. Finito, nie ma nas w wyścigu, jesteśmy poza limitem. Podsumowując, muszę powiedzieć, że ten maraton to było zupełnie inne doświadczenie niż te maratony terenowe, w których startowałem. Jazda solo ma swój niepowtarzalny klimat i na pewno w przyszłym sezonie będę chciał przynajmniej jeden wyścig przejechać w takiej formule. Ja dowiedziałem się kilku rzeczy nowych o sobie. Wiem też, że jazda szosowa to jednak nie jest do końca mój klimat i w terenie czuję się dużo lepiej. Sam wyścig odbywa się we wrześniu, co może sprawić, że będzie bardziej wymagający pogodowo. Pogoda może tutaj różne niespodzianki sprawić. No i też dużo szybciej robi się ciemno, więc mamy, mamy krótszy czas jazdy przy świetle dziennym. W tym roku nam się udało i pogoda była w zasadzie idealna. Komu polecam start w maratonie Północ-Południe? Na pewno nie osobie, która dopiero chce zacząć przygodę z ultramaratonami. Chyba że jest to jakiś naprawdę mocny zawodnik, który od wielu lat jeździ na szosie. Jeśli lubisz jazdę szosą i szukasz naprawdę sporego wyzwania, a masz już jakieś doświadczenie w ultramaratonach, to myślę, że maraton Północ-Południe powinien obowiązkowo znaleźć się na liście Twoich wyścigów do przejechania. To wszystko w tym podsumowaniu. Dzięki za uwagę, dzięki, że tak miło przyjęliście relację z maratonu Północ-Południe. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.